Andrzej, ciężki, trudny ten czas teraz dla naszej drużyny, dla was, dla trenerów, po tym ostatnim niepowodzeniu w Słupsku, generalnie po tym pierwszym praktycznie już miesiącu ligi. Co tam wszystko, jak to wygląda?
Na pewno niepokoją porażki, nasz styl gry. W meczu z Anwilem zawiodła nasza ofensywa, gdzie słabo graliśmy w ataku, zdobyliśmy mało punktów, natomiast w ostatnim meczu mieliśmy problem szczególnie z defensywą, gdzie za łatwo traciliśmy punkty, za dużo pozwalaliśmy na otwartych rzutów przeciwnikom, do tego przegraliśmy zbiórkę na tablicy. Musimy to poprawić, wiemy, nad czym pracować. Na pewno nasza gra na treningach wygląda dużo lepiej niż na meczach. Pracujemy nad tym, aby przełożyć naszą grę z treningów na spotkania.
Ale z drugiej strony kibice powiedzą, o czym Andrzej Urban mówi, bo to przecież jest mistrz Polski, to jest drużyna, która powinna w lidze takie mecze jak ten w Słupsku wygrywać lekko, łatwo i przyjemnie. Co byś właśnie odpowiedział tym osobom, które się spodziewają, że już na początku sezonu ta forma będzie bardzo wysoka, no i że wy w tej polskiej lidze będziecie trochę jak walec?
Też chcielibyśmy, żeby te mecze wygrywać, żeby to wszystko szło lepiej, ale tak po prostu nie jest. Czasem są różnego rodzaju problemy, które trzeba po prostu rozwiązywać. My staramy się każdego dnia pracować jak najlepiej, aby wprowadzić naszą grę na właściwe tory. To, co powiedziałem wcześniej, jest najbardziej istotne właśnie, że na treningach naprawdę wygląda ta gra dobrze i czekamy na przełożenie tego na spotkania.
Czekamy, ale też pojawiają się nowi zawodnicy. To jakby cały czas ta drużyna jest w budowie i do niej dołączają nowi gracze. Dołączył Trey, teraz dołączył Kobi, wypadł Kuba Wojciechowski, wypadł Olek Załucki. To też są takie rzeczy, które na pewno w dużym stopniu utrudniają budowę i zgranie.
Na pewno ma to duże znaczenie, ale wiele drużyn boryka się z takimi problemami, nie ma co tym się tłumaczyć. Jest to problem. Jak trzeba wpasowywać nowych zawodników, czy kogoś tracimy, to jest duży problem, szczególnie że nasza taktyka zarówno w obronie, jak i w ataku jest dość rozbudowana, dlatego na to wszystko potrzeba czasu, ale to nie jest żadne wytłumaczenie. Musimy każdego dnia pracować, my musimy być po prostu gotowi na te spotkania.
No dobrze, i teraz przed nami mecz czwartkowy z Kingiem Szczecin, później już Liga Mistrzów, ta intensywność będzie wzrastać, czyli tego czasu na treningi będzie dużo mniej, a będzie dużo grania.
Dokładnie, ale każdy zdawał sobie z tego sprawę od początku przygotowań. Wiedzieliśmy o tym, trenowaliśmy pod tym kątem, dlatego nie ma co teraz marudzić. Trzeba po prostu grać te spotkania i grać je we właściwym stylu i i po prostu zwyciężać.
King Szczecin to jest drużyna jaka w tym sezonie też? Tam nie ma już trenera Jarutisa, ma być trener Miłoszewski, zmiany w składzie. Jaka to jest drużyna?
Na pewno w pierwszych dwóch spotkaniach wyglądała średnio, później zmienili trenera. Przejął trener Majcherek, który dał powiew świeżości i bardziej bym oceniał tą drużynę po tych ostatnich dwóch spotkaniach. Bardzo dobrze dzielili się piłką, grali zespołowo, szukali dogodnych pozycji, czy to na obwodzie, czy pod kosz, natomiast w obronie bardzo dobrze bronili na piłce, agresywna obrona, mocno przebijali się na akcjach typu pick and roll, wymuszali dużo strat przeciwników, dużo mieli przechwytów, które zamieniali na łatwe punkty, także tak bym ich scharakteryzował.